Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak zostać iluzjonistą. Dziś opowiem troszeczkę o technice, która nazywa się Divided Deck i uważam jest delikatnie niedoceniana przez wiele osób, ponieważ większość osób zna tylko tą prostą, e, prosty rozkład, który za chwilkę pokażę. Ok, zatem czym jest Divided Deck? Idea jest prosta. Dzielimy sobie talię na dwie części, w najprostszej, oczywiście w najprostszym wykonaniu na dwie różne części, które mają pewne charakterystyczne własności. Jeżeli weźmiemy jedną kartę z jednej części, wrzucimy ją do drugiej, to bez problemu w tej właśnie części będziemy mogli ją znaleźć, zidentyfikować właśnie tą niepasującą kartę. Zatem pierwsza rzecz, która nam przychodzi na myśl, taka najprostsza, jest to, aby talię podzielić na karty czarne i czerwone. Jest to technika, która działa bardzo dobrze, jedynie musimy ją dobrze wykonać, ponieważ mm, widz może to zauważyć, więc złe wykonanie może zdradzić sekret tego. Jednakże jest to naprawdę fajna technika, ponieważ bardzo szybko pozwala nam znaleźć jedną kartę właśnie w tej innej części. I to tak naprawdę byłoby tyle, jeśli chodzi o tą technikę. Większość osób źle ją wykonuje. Dlaczego? Ponieważ, nie wiem, rozwija kartę, mówi weź sobie kartę, leci dalej i wrzuć ją tutaj. No już jest tutaj efekt, można powiedzieć, troszeczkę zrąbany, przy czym także talia nie jest przy tych efektach, zauważyłem, tasowana przez wiele osób. Dlatego też poznamy w jednym z kolejnych odcinków, myślę, że już niebawem, technikę, która pozwoli nam właśnie taki divided deck potasować e, i nie będziemy bać się o to właśnie, że ta własność, ten porządek zostanie zaburzony. Więc to jest taka właśnie pierwsza, najprostsza talia, którą wiele osób zna. Chciałbym następnie, chciałbym teraz zaprezentować Wam kolejną talię, która jest troszeczkę bardziej zaawansowana, jednakże nie jest aż tak zaawansowana. Dlaczego? Talia ta pozwala nam przez krótki okres czasu rozwinąć karty i wydaje się dosyć potasowana, w żaden sposób nieułożona. Jednakże kiedy się przyjrzymy, zauważymy, że tutaj ta lewa część składa się z kart wszystkich nieparzystych, a ta część z kart parzystych. Dlatego jest techniką dobrą, myślę najlepszą, ponieważ ma szybki czas szukania oraz jest bezproblemowo tutaj rozkładalna. Możemy ją pokazać widzowi i wykonać przy rozłożeniu tych kart jakieś czytanie w myślach, co jest naprawdę bardzo fajne. Oraz trzecia talia, która myślę jest najbardziej zaawansowana. Jej plusem jest to, że może zostać rozłożona na długi okres czasu i nikt na pewno tego nie zauważy, jaka tutaj jest własność. Na pewno nie po krótkim czasie. Jednakże minus jest tego, że musimy dobrze opanować technikę szukania tych kart, ponieważ talia ta w lewej części ma karty tutaj parzyste serca oraz wina, a nieparzyste żołędzie oraz dzwonki. Druga część ma odwrotnie, więc w tej części mamy nieparzyste serca oraz wina, a parzyste żołędzie oraz dzwonki. Więc sposób szukania jest dosyć trudny, lecz jeżeli ja miałbym coś powiedzieć, dodać od siebie, jest to, że kiedy bierzemy talię, kiedy bierzemy część, ponieważ możemy wykonać efekt z całą talią bądź też z częścią. Same efekty pojawią się w kolejnych odcinkach, jednakże kiedy powiedzmy mamy tylko jedną część w dłoniach i wiemy, że w tej części jest inna niepasująca karta, pierwsze co to widzimy pierwszą kartę i od razu po tej karcie możemy już stwierdzić, która to jest część. Jeżeli nie analizowaliśmy dokładnie tego, co się dzieje, więc widzimy, że mamy serca nieparzyste, więc już wiemy, jakie jest tutaj zależności innych kart. To jest pierwsza rzecz. I dobrze jest analizować dwie karty. Skoro widzimy, że serca są nieparzyste, to wiemy także, że nieparzyste są, są wina. Więc wtedy przechodzimy sobie przez talię i mówimy nieparzysta serce wino, więc wtedy zwracamy uwagę tylko na serca oraz na wina. Chyba tutaj nie udało mi się wziąć żadnego wina. Weźmy sobie, o, dobra, weźmy sobie więcej kart. Więc przechodzimy sobie serce, wino nieparzyste, więc wtedy zwracamy uwagę tylko na serce oraz wina, nieparzysta, nieparzysta i wtedy tylko patrzymy na wartość nieparzysta, nieparzysta, nieparzysta. Kiedy przejdziemy już przez całą talię, możemy przejść przez kolejne dwie wartości, czyli przez karty parzyste. Jest to technika, którą ja wykorzystuję, jeśli chodzi o szukanie w takim rozłożeniu i myślę, że jej czas jest naprawdę dobry. Jednakże, tak jak mówię, to jest kwestia ćwiczeń i opanowania tego. Więc bardzo serdecznie polecam, aby stworzyć sobie te, te trzy wersje i przećwiczyć na różnych efektach te trzy wersje Divided Decka, żeby zobaczyć, którą najbardziej lubimy, która jest dosyć szybka i ponieważ do niektórych efektów nie potrzebujemy czasu. Kiedy na przykład czytamy w myślach, myślę, że ta, że ta talia może być naprawdę dobra, ponieważ nam się nie śpieszy. Bierzemy informację od widza, wiemy, w której części jest i wtedy możemy sobie po karcie analizować. Lecz jeżeli potrzebujemy szybkiego szukania, tak naprawdę szybkiego, kilka sekund, wtedy oczywiście weźmiemy sobie tą talię najprostszą, czyli złożoną z czarnych i czerwonych kart. Oczywiście tutaj bardzo ważną rzeczą jest tasowanie, które powinno zostać wykonane przed całym efektem, aby zmylić widzów, aby totalnie zbić ich z tropu, żeby nie mieli pojęcia, w jaki sposób to działa, a na pewno żeby nie mieli pojęcia, że to działa właśnie w ten sposób. Ok, myślę, że to by było na tyle. Tak jak powiedziałem, w kolejnych odcinkach, w jednym z kolejnych odcinków pojawi się technika potasowania tych, nawet dwie techniki potasowania takiego divided decka. I myślę, że to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, polajkowania filmiku, zostawienia komentarzy bądź sugestii. Na razie.